Cześć, witajcie drogie panny. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od piątego do jedenastego lutego. Bierzcie to, co z Wami rezonuje. Oczywiście zwróćcie uwagę na swój ascendent, znak słone, słoneczny, to wiadomo, panna, tak, ale tak samo i księżycowy, i wedyjski. Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, jak również jestem dostępna na innych portalach społecznościowych z codziennymi przekazami oraz, oraz również zapraszam Was serdecznie do czytań indywidualnych. Więc zobaczymy. Tutaj talia dopowiadająca już jest przygotowana, oczyszczone, karta oczyszczona oczywiście już wcześniej. Zobaczymy, jaki będzie u Was, panienki, <clears throat> kochane, temat tygodnia. Temat tygodnia. Siódemka pucharów, iluzoryczny sukces. No to więc panny, może na coś liczyłyście względem uczuć, tak? Względem być może spełnienia jakichś marzeń, bo siódemka pucharów to jest spełnienie marzeń, ale to też jest iluzoryczny sukces przede wszystkim w osiągnięciu tego być może związku, yy, właśnie ze związkiem, tak? To też również <clears throat> możliwości, dużo możliwości, jednak tutaj też jest pokazane i niezdecydowanie przede wszystkim. Niezdecydowanie co do wyborów, to jest, również pokazuje się energia koziorożca. Z taką osobą też możecie mieć również do czynienia lub w związku właśnie z tym sukcesem, prawda, lub taka energia po prostu wychodzi Wam naprzeciw. To tak samo i bujanie w obłokach, być może związanego z przyszłymi planami, dopowiemy i się dowiemy. Król Mieczy. To być może jakieś sprawy finansowe, urzędowe, prawne, tak? I tutaj coś y, jednak nie dojdzie do skutku. Chociaż po transformacji, bo karta śmierci też jest również i transformacja, tutaj wyjdą jakieś być może <clears throat> kłamstwa na jaw, tak? Być może mieliście do czynienia właśnie z taką osobą niedojrzałą emocjonalnie, która dużo gada, mało robi, a o, wychodzi na to, że to były wszystko kłamstwa, tak? Poprzez rozpoczęcie być może jakiegoś nowego związku i obietnicę rozpoczęcia czegoś now- nowego. No i tu, jak widać, <clears throat> czekaliście na efekty tych działań, tak? Jak tu, no niestety, energie toksyczne się pokazują. A Król Mieczy to jest osoba, która nie kieruje się uczuciami, tylko jasną, klarowną logiką, która przede wszystkim y, patrzy się w stronę finansów. I według y, Tej karty, jak jasno ona pokazuje, ona nie kieruje się właśnie, jak powiedziałam wcześniej, uczuciami, tylko w strefach bardziej materialnych, jak również w sferze urzędowej, prawnej, finansowej. I być może będziecie się takiej osoby doradzać, prawda, by być może osiągnąć, wyjść z tego, być może tej energii straty i będziecie się dowiadywać, co zrobić w tym kierunku. I tak być może. Zobaczymy, jakie pozytywne wpływy panny przyjdą od piątego do jedenastego. Co może Was dobrego spotkać? Co może do pozytywnego przyjść w ciągu zbliżającego się tygodnia? Problemy materialne, panny. E, problemy materialne, tak? I to jest jakieś zakończenie jakiegoś cyklu, być może właśnie po tych, yy, myślałyście, drogie panny, że coś osiągniecie, tak? Być może w sferze urzędowej, prawnej, a tu dowiadujecie się, że jednak tak nie jest i tu będziecie mieć jakieś straty związane być może, jak wcześniej powiedziałam, z tym oszustwem. I to właśnie, właśnie wybór w miłości, no, no i wieża. Wieża, bo coś musi runąć, coś musi oddać, a wy kierowałyście się uczuciami, być może do kogoś, energia ryb mi się rysuje. I jednak <clears throat> no to było trochę takie dość spontaniczne i nieprzyjemne, spontaniczne i nieprzemyślane, tak? I to może być ktoś z przeszłości, jakaś osoba pod względem być może nieodpowiedzialna pod względem materialnym w waszym kierunku właśnie była, pod względem planów, co się po prostu okazało niewypałem. Teraz dopowiem, dlaczego te problemy materialne. No i znowu po raz yy, kolejny szóstka kielichów. Czyli ktoś z przeszłości albo sprawy związane urzędowe z dziećmi. Lub ktoś z przeszłości po prostu zaburzył waszą równowagę i tutaj będzie właśnie podejmowanie działań w tym kierunku, tak? As mieczy to są y, właśnie wiadomości, y, transformacja, o, no i właśnie, i wybór. No i później będzie żal, żal przez to wszystko, bo co, bo się zaufało komuś, być może tkwiliśmy w jakiejś klatce mentalnej z nadziejami, a to co się okazało, no, no i będziecie jednak później y, chcieli, chciały odzyskać to, co stracicie y, po tym być może oszustwie, bo to ja tutaj widzę, że to y, było związane z jakimś oszustwem względem y, dzieci, rodziny, stabilizacji y, lub po prostu kogoś, kto powrócił, tak, by zyskać coś na was. Zobaczymy, jakie negatywne wpływy.
Jakie negatywy? Na co musicie uważać? Lub na kogo? Jakie negatywy dla panien może przy-, przyjść w tym tygodniu od piętnastego do jedenastego? Przepraszam, że mam taki głos, ale chyba choroba mnie bierze. Zakończenie pracy, czyli y, zwycięstwo. Uda Wam się być może y, to odzyskać, tak? No negatywy to są takie, że albo Wy zwyciężycie po tych y, stratach, tak? Musicie jednak wziąć pod uwagę, że działaliście y, nierozważnie. I tu po raz kolejny pokazuje się cesarz i karta śmierci. To osoba, która być może chciała Was y, ustawiać pod siebie, tak? I Wy się być może te, temu nie dacie. Chciała Was rządzić i Wy tego się już pozbywacie. Powiecie dość, dość tego wszystkiego, tak? Osoba karta mi wypadła, ale się nie odkryła, więc to jest zakończenie pracy. Czwórka różdżek to jest już, będziecie walczyć o to, żeby zwyciężyć i Wam być może się to uda. Tak, bo widzicie, nie wiem, tutaj jeśli chodzi o strefę finansową, ktoś wychodził do Was z jakąś propozycją nową i tutaj się też to zarysowało, że zróbmy to, będziemy, zyskamy dużą być może stawkę pieniędzy, tak, zarobimy na tym. A tu jednak ta osoba brała to wszystko dla siebie lub weźmie. Dlatego zwracajcie na to uwagę. Tak, jakiś nieodpowiedzialny rycerz buław, tak, i proszę jeszcze tutaj paść buław, no to jest naprawdę żonglowanie y, tymi opcjami, tak, i to y, było manipulacja wyborami <clears throat> pod tym względem. I to Wy zobaczycie, że ten ktoś po prostu y, działał dla własnych korzyści. To jest skąpstwo tak samo, tak? Chociaż pod tym względem to też Wy uważajcie też z wydatkami, nie wydawajcie pochopnie pieniędzy, tak? Nie wydawajcie pochopnie pieniędzy, bo y, możecie później tego żałować. Teraz, na czym się skupić? Na czym panny muszą się skupić? Oczywiście, jeśli chcecie. Y, <clears throat> od piątego do jedenastego. Od piątego do jedenastego. Być może tutaj y, miałyście pieniądze jakieś odłożone na dzieci, na dom, na rodzinę, a tu przyszedł taki ktoś, y, co chciał, żebyście zainwestowali, a tu proszę. I po raz kolejny, Król Mieczy. Sprawy urzędowo-finansowo-prawne. Na tym się skupić, żeby odzyskać to, co być może straciliście i po raz, i wam się to uda. Widzicie, szóstka monet. Wam się to uda. Musicie pozałatwiać, bo to było oszustwo. Po raz kolejny yy, siódemka mieczy. To było oszustwo, które ktoś was po prostu wprowadził i to teraz wyjdzie wszystko na jaw. Jeszcze to powiemy.
Od początku właśnie ta energia. Tutaj wszystko to potwierdza. Sprawy urzędowe, finansowe, prawne, być może będziecie się radzić jakiejś osoby prawnej, yy, prawnika, tak, lub z urzędu. Jeśli yy, zaczęliście jakąś z kimś działalność i odkryliście to, że zostaliście być może panny oszukane przez kogoś. Tak. Karta gwiazdy. Musicie wyjść z iluzji. I to jest sprawiedliwość, czyli jasna ocena sytuacji, prawda? Yy, budowania sobie. I widzicie, coś było przed wami ukryte. Ktoś budował być może waszym kosztem, bo tutaj jest yy, podstawy budowy yy, stabilizacji rodzinnej, tak? Ale tutaj były osoby być może nawet i trzecie w tym związane. No, bo tutaj była nieodpowiedzialna, bo to były zdrady, oszustwa, tak? I to jest wybór drogi <clears throat> przede wszystkim pokazane. Ale wam się uda to odzyskać. <clears throat> Teraz co odpuścić? Co panienki muszą odpuścić lub co samo odejdzie od panien w tym tygodniu, od piątego do jedenastego. Co odpuścić? Tak, żonglowanie opcjami i wyborami. Przede wszystkim skupić się na y, miłością i na tym dla samej siebie, tak, nad własnym rozwojem. I tu właśnie pokazuje się cesarz i po raz kolejny śmierć. Y, ta osoba zaborcza to być może być mąż y, lub partner, tak, ale on ma energię właśnie taką, y, taką niepohamowaną i tutaj y, jest przede wszystkim osoba, która lubi jednak na boki, prawda? I przez to były te straty wraz z nowym początkiem. Nie żonglować opcjami, nie oszukiwać, tak? Przede wszystkim, bo tutaj też są i manipulacje. Wtedy będzie jakaś pozytywna zmiana. <clears throat> Przestać żonglować opcjami i zachować równowagę przede wszystkim w tym, co już zdobyliście. Tak, bo to jest trójka mieczy. Zranienie, zranienie, strata i wieża. Tak jak mówiłam od samego początku. Bo co? Bo coś zostało ukryte, coś było robione za waszymi plecami, tak? Bo ktoś waszym kosztem budował sobie stabilizację z kimś innym i to może być rak, ryby, skorpion się pokazane. I to już jest, prze, przepraszam, z przeznaczenia w kole fortuny. No, no, bo tutaj była jakaś kobieta w ukryciu i ktoś po prostu sobie budował, yy, chciał yy, waszym kosztem z, osiągnąć, no przepraszam, swoje marzenia. Karty mi się posypały. A to jest zdrada, to jest zawód, to jest oszustwo. I, i to wyjdzie po prostu na jaw lub wy to odkryje, odkryjecie.
Teraz co w miłości? Co w miłości, w uczuciach, w związkach? Przepraszam was, ale tutaj mi piesek y, kość obgryza i tak trochę <laughs> dziesiątka kielichów. Macie dom, macie rodzinę, macie stabilizację i tym się zająć, żeby nie było, że to stracicie przez kogoś, kto z przeszłości będzie chciał zwrócić. Kierujcie się przede wszystkim rozwagą, intelektem, bo możecie mieć do, do czynienia z, ze skrajnie nieodpowiedzialną y, emocjonalnie osobą, tak? Y, być może taka, która lubi bardzo manipulować pod siebie. <clears throat> Nie słuchać plotek, nie słuchać informacji z lewych źródeł, bo y, one mogą być po prostu nieprawdziwe. Albo ktoś na was może rozsiewać. Tak, też się tym nie kierujcie, proszę. Zachowajcie umiar i równowagę. I tu przede wszystkim jako cesarzowa, jako matka, jako żona, tak? Dbajcie o własny dom i o stabilizację. Nie dajcie się być może zwieść jakimś pozorom. I tutaj będzie walka, być może urzędowe sprawy, żeby odzyskać jako królowa mieczy. Przede wszystkim tym się kierować chłodem, bez emocji w stosunku do tej osoby, tak? Po tych stratach, po tych oszustwach, które być może właśnie zaistniały. <clears throat> I teraz wynik i rada. Drogie panny, wynik i rada. Wynik. Mag i rada. Arcykapłan, czyli y, uważajcie na manipulację, tak? Y, tutaj macie stabilizację, tak? I też czwórka pentakli przede wszystkim to też jest chytrość. Chytrość co do pieniędzy, bo już tutaj się wcześniej pokazało, prawda? Tak. Y, właśnie czwórka pentakli tutaj też się pokazuje. Uważajcie na wydatki, uważajcie na wydatki, a osiągniecie to, co będziecie chcieli, tak? I dzieła materialne, czyli odzyskacie to, co straciliście po tym zranieniu, po tym oszustwie, bo tutaj czegoś nie widzieliście. I mag, mag y, tworzy y, własną rzeczywistość, własny swój świat, tak? On podejmuje de- decyzje i tutaj są zasady, to jest nauka. W karcie y, arcykapłana to jest nauka i osiągnięcie tego wszystkiego, y, czego się już nauczyliśmy poprzez doświadczenie. I kierować się właśnie tutaj doświadczeniem, żeby kreować. I też tutaj jest sprawy sądowe, prawne, urzędowe związane z manipulacjami. I być może to w ten sposób będzie się zakończało. Tak, postawienie jasnych granic, tak, postawienie na samego siebie i tutaj będzie walka. <clears throat> Walka i działanie w tym kierunku. Co y, przyniesie Wam właśnie odzyskanie, skupienie się na pracy, żeby odzyskać te wszystkie y, straty materialne i to jest sprawiedliwość właśnie, bo to Was po prostu przygniatało. To Was przygniatało właśnie ten problem, że zostaliście oszukani, ale tu jak y, zawalczycie o to, to, to odzyskacie. I wy przedstawiacie się jako Królowa Pentakli. Królowa Pentakli to przede wszystkim osoba spod znaku Barana lub to jest wasza energia jako matki, y, żony, ta, która dba o stabilizację, którą podstawą jest y, właśnie dobro rodziny. I z taką osobą uważajcie właśnie na tą osobę, bo tutaj cały czas pokazuje mi się ten rycerz mieczy. To jest osoba bardzo nieodpowiedzialna, tak? I tu jest zakończenie po raz kolejny tego cyklu, czyli wam się to wszystko uda. Uda się i y, <clears throat> będziecie po prostu działać, by odzyskać to wszystko, co straciliście przez ten czas. Także życzę wam udanego tygodnia i podejmowanie odpowiedzialnych decyzji. I przede wszystkim yy, uważajcie na, na to, z kim zawieracie współki, tak? Lub już jeśli zawarliście, to teraz w tym tygodniu może po prostu wyjść na jaw. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.